Cześć, witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym vlogu, wideoblogu Techu. Dzisiaj o trzech kwestiach. Pierwsza, wrzucę dzisiaj wieczorkiem komputer do 4000 zł do serialu, do sezonu serialu, sezonu pierwszego czerwcowego, komputer za kwotę XXX. Będzie to komputer do 4000 zł. Mam nadzieję, że żadnego fuck-upa z obudowami tam nie zrobiłem jak ostatnio. Sorry. Druga kwestia, zaczynamy kolejną serię. W poprzednim blogu mówiłem Wam o tym, że jak macie jakieś pytania odnośnie modernizacji swojego używanego sprzętu, to żebyście to do mnie przesyłali, a ja Wam z tym pomogę. I tak się też stało. Dostałem parę zapytań od Was, z czego się cieszę i za co dziękuję. Także dzisiaj pierwszy film, również dzisiaj pierwszy film z serii Odpicuj se peceta. Będzie to modernizacja komputera do kwoty 1000 zł. Zapraszam serdecznie również do tej serii. Jeżeli macie pytania, to zachęcam również do przesyłania kolejnych zapytań o modernizację sprzętu do mnie i będę nad tym systematycznie pracować. Dla niecierpliwych, którzy mnie wczoraj pytali na YouTubie o monitor, o mikrofon Tracera, będzie test, dogrywam końcowe testy i test pełny ukaże się tego Tracera na początku tygodnia. Może zdążę jeszcze jutro w niedzielę, ale nie chcę obiecywać. Na pewno początek tygodnia kompletny test mikrofonu Tracer. No to chyba tyle. Życzę Wam miłego weekendu. Pogoda jest, także pogrillujcie sobie, odpocznijcie od komputerów, a wieczorem przy piwku możecie usiąść, włączyć mój kanał i oglądać sobie filmy, które dzisiaj wrzucę. Także dzięki i do zobaczenia w kolejnym vlogu, a raczej już chyba dzisiaj w kolejnym filmie. Pozdrawiam, cześć, Video Blog Tech.